Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Jolanta Kozioł. Moja działalność polega na sprzedaży odzieży i nowej, i używanej, łącznie z dekoracjami. Jest to sklep na każdą kieszeń, który znajduje się na Szklanych Domach jeden w Nowej Hucie, w tak zwanym szwedzkim bloku. Myślę, że każdy bez problemu trafi. Działamy od sześciu lat, ponad sześciu lat. No i nie zamieniłabym, ponieważ jest to fantastyczne miejsce, fantastyczni ludzie. Co lubię? Lubię klimat, klimat Starej Huty. Ludzie mają fajną mentalność, są tacy z jajem, można na nich polegać, można na nich liczyć. Otoczenie, zieleń, przede wszystkim zieleń, dużo zieleni, która jeszcze została i miejmy nadzieję, że, że zostanie. Także no jest, jest taki czar, jest czar w, w Starej Hucie, w parkach, mówię, w budynkach, w ludziach. Chciałabym zmienić w witrynie dużo, przede wszystkim, żeby była przejrzysta, żeby był widoczny szyld gdzieś na szybie, żeby był widoczny dla klientów, ponieważ większość osób nie wie, co to jest za sklep, czy to jest butik jakiś droższy, czy to jest sklep z tanią odzieżą. No nie każdy może sobie pozwolić na drogie rzeczy, prawda? Staramy się przywozić rzeczy pod klienta, na każdą kieszeń. Przede wszystkim no, no szyldy, mówię, szyldy, jakiś fajny napis, jasny, wyraźny, żeby, żeby był widoczny dla każdego, żeby każdy przejeżdżający, przechodzący mógł zobaczyć po prostu, co się tu znajduje, co to jest.